Cześć, nazywam się Pakulska Natalia, jestem reprezentantką Polski seniorek. Oglądacie Extra Time. Kiedy miałam dziewięć lat, kopałam piłkę przed blokiem. Podszedł do mnie nagle pan, który zapytał się, czy nie chciałabym potrenować z chłopakami. Byłam trochę zszokowana, zestresowana, ale stwierdziłam, dlaczego nie, warto spróbować. No i zabrał mnie na boisko do chłopaków. Zaczęłam z nimi trenować, różne ćwiczenia wykonywać. Chłopacy byli trochę zszokowani, że dziewczyna tak potrafi grać w piłkę i to w takim młodym wieku, ale opłaciło się. Przeżyłam fajną przygodę. Zaczęłam potem częściej trenować, chodzić na treningi. Zaczęłam być zauważalna. Później pojechałam do Włocławka, do małego klubu kobiecego. Tam zaczęłam trenować z dziewczynami. No i tak się potoczyło dalej. Każdy myśli, że to jest sport dla facetów. Będąc młodszą dziewczyną, chciałam pokazać chłopakom, że tak naprawdę mogą się mylić, że i, i dziewczyny mogą grać w piłkę. Lubiłam pokazywać im, że jestem lepsza, że udawa- u-, mo-, chciałam im udowodnić właśnie, że potrafię lepiej grać i że każda kobieta może robić to, co tak naprawdę lubi i kocha. Swoją pasję po prostu. Moją pierwszą piłkarską koszulkę dostałam od wujka na jedenaste urodziny z nazwiskiem Figo. To był dla mnie bardzo fajny prezent, cieszyłam się z tego bardzo, bo tak jak to była moja pierwsza koszulka, kiedy poszłam na trening, każdy mówił, skąd masz tą koszulkę, dlaczego taka, a nie inna. No tak naprawdę nie wiem, dlaczego wujek mi kupił Figo, ale to był sam tak, samo tak radość we mnie była, że mogę na sobie nosić piłkarską koszulkę znanego piłkarza. Moim idolem od dłuższego czasu jest Cristiano Ronaldo. Myślę, że dlatego, że bardzo gra taką piłkę ofensywną, nie boi się używać pojedynków jeden na jeden, ma bardzo dobre strzały z dystansu, wrzuty wolne, gra bardzo dobrze głową. Myślę, że nie ma słabszych stron, jeżeli chodzi o tego piłkarza. Po prostu jest dla mnie idealny.
Dziewczyny, jeżeli chcecie spełniać swoje piłkarskie marzenia, pamiętajcie, najważniejsze są treningi. To one pozwalają stać się lepszym. Dążenie do wyznaczonego celu, odwaga, wytrwałość, takie cechy pomogą Wam realizować się w świecie piłkarskim. Powodzenia!